No to po długiej wędrówce znowu jesteśmy tam, gdzie byliśmy. Poznaję to drzewo.
Nie trudno je rozpoznać. Jest jedno, jedyne. To jedno drzewo to cały twój las. Spóźnię się na posiedzenie.
Dopóki ja jestem i jest drzewo, jest las.
Nie dla mnie.
Lecz dla mnie.
Upierasz się przy niedorzeczności. Las był kiedyś, a teraz istnieje tylko w twojej wyobraźni.
Wyobraźnia rządzi światem. Niestety przeważnie jest to wyobraźnia w złym gatunku.
Upierasz się przy tym, co było, a nie jest.
Ja jestem większy od tego, co jest.
Megalomania?
Zaledwie godność osobista. Czuję i myślę. Moich myśli i uczuć nie ma nigdzie poza mną.
Subiektywność. Ja jestem po stronie prawdy obiektywnej.
Czyli jesteś błogosławiony jako ubogi duchem.
Ty zaś potępiony przez ducha historii.
Za to oba jesteśmy mokrzy. Deszcz pada.
Schrońmy się pod drzewo. Dziwne. Drzewo jest to samo, ale pogoda się zmieniła.
No owszem, ale co z tego?
Jeszcze nie wiem, ale może by się dało to jakoś uogólnić.
A po co?
Próbuję zrobić z ciebie dialektyka.
Dlaczego ci tak na tym zależy?
Bo się o ciebie troszczę?
Czyli aż tak mnie kochasz?
Kocham dialektykę i prawdę obiektywną. Nikt nie może się obejść bez prawdy obiektywnej.
Odwrotnie. To prawda obiektywna nie może się obejść bez większości głosów. Nazwij ją raczej prawdą statystyczną. A ty atakujesz.
Bronisz się.
To znaczy, że ja wystarczam sam sobie, a ty musisz mnie zdobywać. Ty i twoja prawda obiektywna.
Ja występuję tylko w imieniu prawdy.
W imieniu prawdy obiektywnej. Ja tylko w swoim własnym.
Moja prawda jest większa.
Ale bezimienna.
Za to powszechna.
Czyli pusta. Ktoś tu jest.
Nie ma nikogo.
Daję ci subiektywne słowo honoru.
Obiektywnie nie widzę nikogo.
Tam! Czego krzyczysz?
Wisielec!
No i on wisi, a ty stoisz.
Wisielec, trup! O Boże. Uciekajmy! Uciekajmy!
Dokąd?
Nie, no, do przodu, przed siebie!
Uciekanie od konkretu do abstrakcji to bardzo w twoim stylu.
Więc nie uciekajmy, tylko chodźmy gdzie indziej.
Po co i tak trafimy pod to samo drzewo?
Kto to jest?
Raczej kim był?
O Jezu, kim był?
No, kimkolwiek był, nie lubił siebie, skoro się powiesił.
Dlaczego się powiesił?
Bo był tym, kogo nie lubił.
Żyjesz?
Do kogo mówisz?
Do ciebie, ja tego pana nie znam.
Lepiej mi pomóż wydostać się spod niego. Ciężki.
Boję się
Czego?
wszystkiego.
Przecież on nie żyje. Nic ci nie może zrobić.
Właśnie dlatego.
Przecież on ci nic nie zrobi. Obiektywnie.
A jak ożyję?
No to czego właściwie się boisz?
Na wszelki wypadek wszystkiego.
Obiektywnie czy subiektywnie?
Prywatnie.
Pomożesz mi? Czy nie?
Uff. <laughs> Dziwne. Wisiał, a leży.
Co w tym dziwnego?
Stwierdzam, że są zmiany.
Znowu zaczynasz dialektycznie?
Jednakże on nie jest już wisielcem.
Tylko z twojego punktu widzenia. Obiektywnie jemu jest wszystko jedno.
Kto to teraz jest? Leżelec? O! O!
Tylko spokojnie, spokojnie.
Bruno Sznajder.
Ożył!
Bardzo mi przyjemnie. Panowie nie podadzą mi ręki.
Nie!
Nie, znaczy...
Panowie mną gardzą.
Bynajmniej my
Nie. Właściwie czemu nie?
Podejdź się przedstaw.
Moje nazwisko nic mu nie powie.
Racja.
Ty jako prezes jesteś bardziej znany.
Więc ja cię deleguję.
Jestem Lis. A to mój przyjaciel, prezes Towarzystwa Miłośników Myśli Racjonalnej.
Panowie są zwierzętami?
My jesteśmy alegoryczni.
A, <laughs> doskonale się składa. Chciałbym uścisnąć dłoń panów <laughs> alegorycznie.
To znaczy niby jak?
Alegorycznie, symbolicznie. Byłem w zaświatach. Teraz wracam do świata żywych. Uścisk dłoni oznaczałby, że znowu jestem przyjęty przez wspólnotę po tej stronie istnienia.
Co słychać po tamtej?
Och, wstydziłby się zadawać takie pytania. I to w takim momencie pan Bruno miał ciężkie przejście w obie strony.
Zapytać nie wolno?
Ale nie tym tonem. Ach. Przepraszam, pani Bruno, mój przyjaciel wyznaje światopogląd materialistyczny.
Serdecznie współczuję.
Nie wierzy w życie pozagrobowe.
Częsty przypadek.
Stąd szyderstwo w jego pytaniu.
<laughs> Nie szkodzi, nie szkodzi.
No, ale pan się nie gniewa.
Bynajmniej byłem nawet gotów udzielić odpowiedzi, ale skoro on jest niewierzący.
Tak, to by go mogło zdenerwować.
Doprawdy niezręczna sytuacja.
Tak. Ale... O, jak pan znajduje pogodę po powrocie?
Marna. W dalszym ciągu pada.
A tam skąd pan wraca, to niby sucho. <laughs>
Co za poziom.
Drogi panie! Zarówno gdybym potwierdził, jak i zaprzeczył, pan nie będzie usatysfakcjonowany. Stoi pan na określonym stanowisku, zdecydowanie negatywnym. Pańskie zdanie na temat życia pozagrobowego jest osądem a priori pozbawionym wszelkich podstaw eksperymentalnych. A zważywszy sprzeczność nie do pogodzenia między pańską a prioryczną pewnością siebie, a moim świeżym, a tak bezpośrednim doświadczeniem, uważam, że polemika nie miałaby sensu. Zresztą niebawem pan się już o wszystkim przekona osobiście.
Ja jak mam to rozumieć?
Jak najprościej. Każdego czeka kres jego ziemskiej wędrówki. Prędzej czy później.
Ale to niebawem.
To znaczy, że raczej prędzej niż później.
A niby skąd pan to może wiedzieć?
Pan zapomina, że wracam z wymiaru, gdzie takie rzeczy są wiadome.
To jakie rzeczy?
Pewne rzeczy niedostępne żyjącym w doczesnym, trójwymiarowym świecie.
Głupstwa pan opowiada.
Powiedziałem, że nie będę polemizował.
Brawo, doigrałeś się. Teraz już niczego się nie dowiesz. Ale tak między nami, panie Bruno, to strasznie ciekawe, co pan powiedział. Więc są już jakieś informacje na temat mojego przyjaciela, tak? Jego stanu.
Oczywiście.
Mnie to nie interesuje, znaczy nie interesują mnie szczegóły, ale więc mówi się po tamtej stronie o naszym przyjacielu, tak? Są już może jakieś decyzje w jego sprawie? Zajmij się sobą.
Jego losy zarówno za życia, jak i po śmierci są już dawno przewidziane.
Fascynujące. My tu sobie żyjemy, jak gdyby nigdy nic, a tymczasem po tamtej stronie wszystko już wiadomo. Nie będę pana zadręczać pytaniami, choć oczywiście niezmiernie ciekawym byłoby się dowiedzieć, czy istnieje niebo i piekło, czy istnieje życie po śmierci, czy niedowierstwo jest karane, czy dusza nasza przechodzi przez próg śmierci nietknięta i czym właściwie jest wieczność.
Ale ja zadam panu tylko jedno pytanie. Czy jego przypadek jest ciężki?
Ciężki, ale nie beznadziejny.
Nonsens!
Jeszcze tu jesteś?
Ciemnota, przesądy, zabobon!
Zgadza się.
Co? Przyznaje mu pan rację?
Nie, <laughs> nie, nie, nie. Stwierdzam tylko, że po tamtej stronie się nie mylą.
Jakiej tamtej? Kto się nie myli?
Jego zachowanie zgadza się niestety z opinią, jaką tam o nim powzięto.
Kto powziął?
Wnioski, jakie wyciągnięto, są całkowicie słuszne, a pewne akcje, jakie w jego sprawie <laughs> rozpoczęto, są w pełni uzasadnione.
Kto wyciągnął? A kto rozpoczął?
Pański przyjaciel staje się nudny.
Mnie pan to mówi.
Posłuchaj no pan, panie Sznajder. Jestem prezesem Towarzystwa Miłośników Myśli Racjonalnej i mam prawo, więcej, obowiązek bezwzględnego, naukowego i ściśle bezstronnego badania tych zjawisk. Oczywiście nie uprzedzam konkluzji, ale muszę zgromadzić materiał. Pan zaś jako członek myślącej ludzkości nie ma prawa uchylać się od zeznań. W imieniu Towarzystwa Miłośników Myśli Racjonalnej wzywam
Gwiżdżę na pańskie towarzystwo.
Pan gwiżdże na miłość.
Na miłośników i na myśl racjonalną, a także na postęp, oświecenie i encyklopedystów. Światopogląd materialistyczny, jeżeli pan woli.
Ależ...
Słyszałeś? Pan Bruno gwiżdże.
Pan gwiżdże!
Tak!
Nie, to niesłychane!
Brawo, pan Bruno się obraził. Teraz już niczego się nie dowiesz.
To ja się obraziłem.
No, nie bądź śmieszny. Już nic się od niego nie dowiesz.
Myślisz, że jest już za późno?
No, spróbuję ci to jakoś załatwić. Panie Bruno, mój przyjaciel chciałby z panem porozmawiać. Prywatnie.
Można.
No, to za tych, co na morzu.
Pan ma krewnych w marynarce?
Nie, to rodzaj przenośni, panie Bruno. Chodzi o tych, co ich nie ma na ziemi.
Nie. Za tych, co na ziemi.
Tak, ja też tak myślałem, ale nie chciałem być stronniczy, ale skoro pan tak uważa, a pan to jest człowiek bywały. Był pan tu i tam.
Tak jest.
Mhm. No, to nasze zdrowie.
Nasze.
A, <laughs> przyjemnie się znowu poczuć w konkretnym towarzystwie. Muszę przyznać, że tego mi brakowało najbardziej. Ostatnio prowadziłem bardzo higieniczny tryb życia. Panowie nawet nie mają pojęcia, jak higiena źle działa na zdrowie. Zwłaszcza też, kiedy to zdrowie zostało anulowane. Pańska kolej.
Tak, zawsze mówiłem, że najgorzej, jak nie ma czego truć.
Pański kolega wygląda na zmartwionego. Co mu jest?
On ma kłopoty.
Taka sympatyczna osoba.
Podobno naraził się dyrekcji i teraz czekają go poważne nieprzyjemności.
Cóż takiego?
No, tego właśnie nie wiadomo. Sprawa jest dosyć poufna, no i chcielibyśmy się dowiedzieć.
Czym mogę służyć?
No, podobno ma pan tam jakieś znajomości na górze.
Owszem, byłem w kontakcie.
Tak więc, gdyby pan mógł,
To prawda. Mam pewne możliwości, ale sprawa jest delikatna. Pański kolega naraził się rzeczywiście.
może jednak dałoby się coś z tym zrobić.
<laughs> Panowie chyba rozumieją, że takie rzeczy są sekretem zastrzeżonym służbowo, więc w grę wchodzi pewne ryzyko.
A, <laughs> jeśli o to chodzi, mój przyjaciel byłby w stanie ponieść odpowiednie koszty, prawda?
Naturalnie.
Chętnie bym panom pomógł ze szczerej przyjaźni, ale sami panowie widzą, w jakiej sytuacji jestem. Teraz, kiedy wracam do żywych, <laughs> wszystko muszę zacząć od początku i przenosząc się na nowe stanowisko, porzuciłem za sobą wszystkie mosty, także finansowe. I teraz, kiedy wracam, jestem w krytycznej sytuacji, katastrofalnej po prostu i no rozumiem pan.
Ile?
Co takiego? Nie.
Taniej nie mogę.
Ja tyle nie mam nigdy w życiu.
No.
Wykluczone.
Nie, no to jest bezczelność. Ja tyle nigdy nie miałem.
Proszę chwilę zaczekać, panie Bruno.
<laughs> Proszę bardzo, mi się nie śpieszy.
Przemyśl to jeszcze.
Wiedziałem, nie mam tylu pieniędzy.
Ale tu chodzi o twoje życie. Więcej, o twoją wieczność.
Dobrze o tym wiem, nie musisz mi o tym przypominać, wiesz?
I co teraz?
Pożyczysz mi?
<laughs> Jasne, jasne.
Naprawdę? Jesteś prawdziwym przyjacielem.
Tak, oczywiście.
<laughs>
Oczywiście, oczywiście. Proszę.
Co to jest?
Wszystko, co mam. A to ma być wdzięczność? Ja mu daję wszystko, co mam, a ten gardzi. Pan Bruno czeka.
Na co? Przecież powiedziałem.
Jak chcesz? Panie Bruno? Panie Bruno.
Co jest?
Niestety mój przyjaciel musi odrzucić pańską propozycję.
A, tak. Proszę to przekazać pańskiemu koledze. Za darmo. Instrukcją służę w razie potrzeby, także gratis. <laughs>
<laughs> Nie omieszkam. Pan Bruno ci to przysyła. I życzy powodzenia w przedsięwzięciu.
Co ja mam zrobić?
Przyjąć jego propozycję.
Ale ja nie mam tylu pieniędzy, już raz powiedziałem!
A to?
Co?
Co jest w tej teczce?
Aktywa Towarzystwa Miłośników Myśli Racjonalnej, bo co?
Czyli kasa też.
Jako pełnomocnik zajmuję się również kasą, bo co?
No właśnie. Pomyślmy racjonalnie. Potrzebujesz gotówki, a gotówka jest pod ręką.
No
Nie ma lepszego wykorzystania funduszy miłośników myśli racjonalnej.
przecież to nie moje.
A twoje czy nie twoje, bez różnicy.
Namawiasz mnie do kradzieży.
Używasz terminologii, która nie ma nic wspólnego z myślą racjonalną. Więcej. Przynosisz wstyd całemu towarzystwu.
Może i masz rację.
Albo stoimy na gruncie racjonalizmu, albo staczamy się w bagno metafizyki.
Racja! Precz z metafizyką!
Niech żyje racjonalizm. <laughs> Panie Bruno? Panie Bruno? Panie Bruno?
Nie. Tylko że to nie jest gotówka.
A co?
Mogę wystawić czek na okaziciela.
O, przecież on w to nie uwierzy.
Jeżeli myśli racjonalnie, powinien uwierzyć.
Czek może być albo sfałszowany, albo bez pokrycia. On myśli racjonalnie, on na to nie pójdzie, on nie będzie chciał.
No dobrze, to pójdę do banku i wypłacę gotówkę.
Nie możesz teraz odejść.
Dlaczego?
Przecież jak się obudzi i zobaczy, że ciebie nie ma, to się wycofa z interesu.
To powiesz mu, że zaraz wrócę.
A w to też nie uwierzę.
Dlaczego?
Bo jestem lisem. Słowo lisa nic nie warte. Ludzie mi nie ufają.
No dobrze. To może by go oblać wodą.
Nie mamy wody.
Ale musi być tu gdzieś jakieś bajoro albo strumyk, byś skoczył po wodę.
No dobra, daj kapelusz.
Po co?
No w czym ci przyniosę wody?
No dobra, tylko nie zamocz go, bo jest prawie nowy.
Mhm, oczywiście. Właśnie. Idąc po wodę, mógłbym pójść do banku i wziąć pieniądze dla niego.
Pieniądze mają być dla niego.
Wszystko ci trzeba tłumaczyć jak dziecku. Zobacz. Ja wezmę czek i pójdę do banku i przyniosę pieniądze, zamiast czekać, aż on się obudzi.
Czy to jest racjonalne?
Nie ma nic bardziej racjonalnego od oszczędności czasu i energii.
No, może masz rację. Dobrze. Tylko nie zgub.
Z pewnością.
I pospiesz się.
Oczywiście.
Gdzie jestem? Co? Gdzie?
O, nareszcie. Już myślałam, że coś się panu stało.
A, to pan.
Ja. No, teraz niech mi pan już wszystko opowie.
Ma pan pieniądze?
Zaraz będą, niech pan już zaczyna.
Gdzie on jest?
No, poszedł po pieniądze, no niech pan zaczyna.
Pan go posłał po pieniądze?
Tak.
Jego po pieniądze? Po nasze pieniądze?
Jego. Jakie nasze pieniądze?
Świnia!
Pan do mnie?
Nie, pan jest osioł.
Ale panie Bruno, nie dlaczego pan się denerwuje?
A pan, gdyby pan wisiał na deszczu za darmo, to by się pan nie denerwował?
Dlaczego miałbym wisieć za darmo?
Panu się wydaje, że przyjemnie było udawać trupa, a panu się wydaje, że to łatwe?
Udawać?
<laughs> To jest pański kolega, nie mój.
Panie Bruno, panie Bruno,
Ja go poznałem przypadkowo. Ja pana...
pan się nie denerwuje, pan źle wygląda.
<laughs> Ja pana pociągnę do odpowiedzialności.
Panie Bruno.
<laughs> Jego po pieniądze. Po nasze.
Znowu umarł.